Panie Boże, Ojcze Miłosierny, który mieszkasz w wysokościach, ale pochylasz się nad szmerem pokornego serca, my, Twoje dzieci, padamy przed Tobą na twarz w adoracji. Ty, który objawiasz się w majestacie gwieździstego nieba i w milczeniu tabernakulum, spraw, byśmy oczyszczeni wiarą kontemplowali piękno Twojego oblicza ukryte w tajemnicach stworzenia i odkupienia. Dziękujemy Ci, o Trójco Przenajświętsza, za tchnienie życia, które ożywia nasze dni, za blizny, które nosimy jako świadectwo Twojego uzdrowienia i za Eucharystię, ucztę, na której niebo zstępuje do naszej kruchości. W każdej konsekrowanej hostii objawiasz nieskończoną miłość Twego Syna, który stał się łamanym chlebem, by zjednoczyć nas w swoim świętym ciele. Panie Jezu, drogo oświecająca ciemności, kieruj naszymi krokami na rozdrożach świata. Gdy zwątpienie nas kusi, bądź naszą pewnością. Gdy zmęczenie nas paraliżuje, bądź naszym tchnieniem. Wylej na nas Ducha Pocieszyciela, abyśmy w radościach i łzach rozpoznawali macierzyńską obecność Kościoła, kolumny prawdy i przystani dla niespokojnej duszy. Najświętsza Maryjo Panno, Gwiazdo Morza, otul naszą rodzinę płaszczem swej opieki. Naucz nas mówić tak, jak powiedziałaś w Nazarecie, nawet gdy wola Boga wydaje się suchą pustynią. Niech święty Józef, cichy stróż świętej rodziny, inspiruje nas do świętości w codziennych zadaniach, a święci i aniołowie, nasz wielki obłok świadków, wstawiają się za nami w niewidzialnych walkach. Wieczny Ojcze, zmiłuj się nad cierpiącymi na ciele i duszy, nad chorymi bez nadziei, prześladowanymi za głoszenie Twego słowa, młodymi zagubionymi w pustce złudzeń. Nawróć serca zatwardziałe przez pychę, uwolnij więźniów kajdan nałogu i nienawiści i przemień nasze słabości w stopnie ku świętości. Niech Kościół, oblubienica Chrystusa, zawsze pozostaje wierny Ewangelii, odważny w misji i schronieniem dla odrzuconych. Obdarz naszych pasterzy, papieża, biskupów i kapłanów odwagą Eliasza i czułością dobrego pasterza. Niech każdy ochrzczony, namaszczony Twym duchem będzie solą ziemi i światłem w nocach rozpaczy. Ofiarujemy Ci, Panie, tę modlitwę za dusze w czyśćcu cierpiące, oczekujące widzenia uszczęśliwiającego, za powołania zakonne, które kiełkują w ciszy, i za pokój między narodami, tak często raniony przez ludzką chciwość.
Niech Twoje królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju umacnia się w naszych domach, a krzyż, znak zwycięstwa nad śmiercią, będzie naszą niezłomną nadzieją. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, w jedności Ducha Świętego, Tobie cała cześć i chwała, teraz i na wieki wieków. Amen.